Cześć. Dzisiaj nagramy tu, nagram tutaj wam taki krótki filmik, bo tutaj najwięcej się zmieniło, że tak powiem, u bażantów. Pierwszym są teraz uszaki. Tutaj może trochę zieleniny znajdę. Samiczka podejdzie. Tu są uszaki. No, trochę ciemno tu widać. Mają teraz tutaj piasek. One mają najwięcej, bo mają około, ja wiem, piętnastu do dwudziestu centymetrów piachu. Tu tutaj było mniej, bo była siatka pod spodem, także nie mogłem, nie mogłem tego yy, tyle nasypać i wybrać przede wszystkim wcześniej. No, no nie chcę podejść. Widocznie za mało jej tu daję. Dobra, masz tam. Delikatny wiaterek się zrywa. I tak może być słaba jakość dźwięku. No i dodałem tutaj kilka tych drzewek. Akurat jedna wierzba ozdobna była do wycięcia. No to mówię, zrobię coś takiego. Tam na rogach takie coś. Tam bażanty lubią właśnie siedzieć. Dobra, idziemy dalej. Tutaj dzikuski jak na razie. Nieprzyzwyczajone jeszcze. Para bażantów nepalskich i para bażantów złocistych. Na razie siedzą y, razem, na wiosnę je rozdzielę. Nie będzie większego problemu. Nepalski coraz, z dnia na dzień już coraz więcej piór dostaje nowych. No złocisty wiadomo, dwa lata. To trochę. Tam już się dwa lata. To trzeba trochę poczekać. W każdym wolie-, w każdej wolierze jest jeszcze kamień na środku. Taki nie za duży. Tutaj po tych krzakach one właśnie sobie lubią skakać, szczególnie te złociste. Mają osłonki na dziobach białe, już miały. Jedyne co, to zdjąłem nepalskiej, bo jej się strasznie skrzywił dziób. O, tak mi się wydaje, że od tego. Ale może być też od siatki, bo cały czas, jak widzicie, tłuką w tą siatkę. No ale dziób akurat do rozpłodu nie przeszkadza. Gorzej jakby miała coś z nogami, czy coś w tym stylu. No dziób jak będzie przerastał, to najwyżej będzie się przycinało. No i tutaj jest najwięcej.
Jak na razie jest dużo. O, samiczka. Ogólnie te diamenty są tu dość oswojone. Nie boją się. O, tutaj jest kochinka najstarsza, biała. Super wyszła. Jeszcze dziś na grupę wstawię y, zdjęcia kochinów, które zostają na wystawy lub na drugi rok. W większości z tego stada będę brał, bo będą najstarsze, będą najbardziej wypierzone. Chociaż czarnego koguta i lawendową kurkę zostawię jeszcze. Yy, zostawię z młodszych jeden lęk. Nawet dwa, jeśli chodzi o tą białą, bo ona była z pierwszego. Tu jest bursztynowa, bardzo fajna. Czarny kogut fajny wyszedł. O, tam jak widzicie z tyłu uszaki. Dwa, a trzeci? A, nie, są trzy, dobra. Tutaj diament. Tu jest aż dwadzieścia kurczaków. Kurczaki wypuszczam często do ogródka, je wyłapuję. No a te sobie siedzą. Na noc to tutaj siedzi kura diamenta i sporo kurczaków tutaj. Ona myśli, że to jej młode. O, jeśli chodzi tutaj, które jeszcze zostają, no to na przykład ta niebieska kurka tu koło bursztynowej jest bardzo fajna. Ta następna też. Tamta to sobie leży. O, ta co teraz stała. Jedną czarną na pewno zostawiam sobie. O, tutaj też niebieska jest super. No na pewno zostawię so dla siebie trzy, yy, trzy bądź cztery niebieskie, jedną czarną, dwie lawendowe kury. Biała będzie na sprzedaż i tak, ale to dopiero po wystawie. Yy, I z kogutów zostawię sobie jednego najlepiej ocenionego. Tam jest fajny, mam nadzieję, że tamten będzie dobrze oceniony, bo tamtego chciałem zostawić. Bądź czarnego. Będę robił z tych kur nowe stado. Kury pójdą do ojca, a kogut pójdzie do no, matki i tam innych. Nie powiem matek, bo tak średnio to zabrzmi. Już zaczynają piać powoli. Uszaki też z dnia na dzień coraz większe. Mam nadzieję, że to będzie samczyk tamten. Ten najdalej. I dwie samiczki. Tamta na pewno. Ale czy to będzie samica, to nie jestem pewny. Ale to jeszcze wszystko może się okazać, bo to może być po prostu duża samica lub mały samiec. Po ostrogach za jakiś czas się pozna. Dokładnie. Już uszy zaczynają im rosnąć. Takie niebieskie się zrobiły, fajnie już to wygląda.
Także tak. Tutaj też mają właśnie tych gałęzi, tu sporo. One na tych, na, na samej górze te kury najwięcej śpią. Na tych to tylko tam kilka. Na tych też trochę. No, korzystają ze wszystkiego, co mają. Że tak powiem. Tam i te bażanty. Reszta. Trochę ciemno tutaj jest przez te drzewa. Słaba jakość. Miałem nagrywać film tylko o bażantach, ale patrzę, że tu dopiero siedem minut. I się zastanawiam, czy iść do pocztowych, czy nie. No ale z gołębi to nagram osobny filmik. Teraz jeszcze przejdziemy do małych kurczaków i do tamtych. Tam nie sprzątałem jeszcze. Mam zamiar posprzątać jutro. U gołębi pojutrze, bo nie wyrobi się raczej. Tu trochę schodzi, żeby to ładnie ogarnąć. O, uszaki nie, nie dają sobie wejść w drogę. O, tutaj ten kogutek. Też fajny ten jest nawet. Zaraz do tego, czy... Zaraz, tu muszę się rozejrzeć. Tak, tego koguta jeszcze chcę sobie zostawić do wystaw. Tego tu pierwszego. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Czarnego z młodszych, bo choć w sumie może tego też, bo ma fajny grzebień, ma równe te zęby wycięte. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może je trochę tutaj przegonię. No nic się nie boją, naprawdę, kompletnie. Koby... Ta to akurat jest zadziorna, ona dziobie trochę. Bursztynowa. Bursztynowa fajna, super barwa naprawdę wyszła. Mam mało kurczaków, bo mam tak, cztery teraz się wykluły niedawno, z dwa tygodnie temu nawet nie. Zaraz je pokażę. Chociaż jedna tylko wyjdzie taka jak ta, bo jest ciemna. Jed, a jed, trzy wyszły takie żółte, to mi się wydaje, że wyjdą albo takie jak kogut, jak ojciec tej kury, albo wyjdą typowo złote. No nie wiadomo. Jeden chyba nawet biały wyszedł już całkiem. No zobaczymy, zobaczymy. No, tamten kogutek. Fajna barwa jest ogólnie. Tamten pewnie zostanie, no ale tutaj będzie trochę na sprzedaż, nie powiem. Białe wszystkie, białych nie zostawiam sobie. O, tu jest jedna splash. No ale ona prawdopodobnie taka pani ją zabierze, bo chce różnego koloru. Każda kura ma mieć inny kolor i może jej się spodobać. Ale zobaczymy. Jak na razie trochę zarezerwowanych, szczególnie lawendowe, lawendowych no trochę jest, no. Bursztynowych miałem dużo zamówień, no ale co? Wyszło jak wyszło.
Ech, co tu jeszcze? No, czarnych będzie na sprzedaż sporo, bo zostawiam sobie tylko koguta czarnego, najlepiej ocenionego będzie. No i jedną kurkę. Reszta też na sprzedaż z niebieskich, tak jak mówiłem, zostawiam trzy bądź cztery niebieskie kury i jednego koguta. Albo dwa, zobaczymy. O. Diamencik. Nic w tym roku, wszystkie czyste jaja po tym diamencie miałem. To jest dwuletni samiec, będzie miał dwa lata na wiosnę chyba, ale już się wybarwił do końca. Nie pamiętam jak on właśnie, w jakim wieku był, bo jego ojciec mi padł. To jest młody mój wychowanek. On miał w ogóle coś z uchem. Jak ustawiałem na grupie taką narośl, tam kilka osób mi poradziło, abym mu to wydłubał, więc ja się trochę tym pobawiłem, ale to nie chciało wyjść, to go bardzo bolało, aż mnie dziobał i piszczał. Yy, wydłubałem mu to tak delikatnie, kilka dni jodyną nakraplałem to tak porządnie, aż ma jeszcze tam żółte na, na tym takim kołnierzu, na tych białych piórach. Widać takie żółte, bo mi tam kapnęła ta jodyna kilka razy. No i po, ja wiem, trzech dniach wypadło mu to całe. Ca- z całym takim korzeniem jakby dość długie, bo to się działo około centymetra w tym uchu. Yy, no i tak, teraz czuję się dobrze, nie drapie się, nic tam nie, nie robi się z tym, nie patrzę. Więc jest dobrze. Zobaczymy na drugi rok, jak tam z diamentów będzie coś. Dokupię mu ze dwie kurki jeszcze. W tym roku miałem dokupić, no ale mnie tak jakoś zniechęciło to troszeczkę, że yy, nic się nie dochowałem. No zobaczymy, z nepalskich. Nepalskie mi się spodobały. Miały być Mikado, ale akurat pan Mikado w tym roku się nie dochował. Mówię, nepalskie. Niezbyt drogie, ale za to ładne bażanty. Spodobały mi się. Ogólnie to są białoczuby, nie są z ciemnym czubem, tylko z białym. Yy, więc mi się bardziej podobają, dużo fajniejsze. Na obrączkach. Yy, co tu jeszcze by powiedzieć? No fajny będzie, fajny będzie ptak. Złote z linii pięć tysięcy. Także jest towar bardzo dobry. Wysokiej jakości ptaki. Od tego samego pana właśnie miałem Powiem, powie, że reklamę mu robię. Ale może to i dobrze. Yy, uszaka samice, bo samczyk jest z innej hodowli. No dobra, dobra, bo przedłużam i przedłużam. To idziemy teraz do tych małych kurczaków. O, są te małe. Się tutaj pochowały. Teraz może się tu... No dobra. Tutaj. O. Są tam chyba trzy lawendowe. Trzy bądź cztery. Niebieskie, tam te dwa czarne będą, czy trzy. No i jest sporo tutaj silek też, ale silki nie moje, dzisiaj je oddaję. U mnie tylko były, aby się wykluły. No i oddaję. Mm, dobra, zaraz, bo będę chciał wam tutaj witaminy jeszcze odstawić. Zaraz to wyjmę trochę. I wam pokażę te maluchy. Dokładnie, o, tak. Yy, to wykluło się takie lawendziątko te po lewo, po bursztynie. Ja je odróżniam, bo ma żółty dziób. Nie ma ciemnego dzioba jak lawenda, tylko ma żółty. Tutaj ten biały taki, taki żółtawy kurczaczek też jest po bursztynach. Po bursztynie mam też... Nie, tutaj nie ma, tu są silki, te rude. No kurczę, no. No urwało mi przez przypadek, nacisnąłem koniec nagrywania. Dobra, yy, wznawiamy. Zaraz, poczekajcie. Yy, lawendy czarne, jak widać. A, tu się dwa schowały. Tu wam może pokażę. Żółty i ten bursztynowy właśnie taki, zaraz. Bo tutaj pogonimy. Bo tam wam pokażę, o. Bursztyna właśnie można poznać, że on jest taki cały czarny i z żółtymi przebarwieniami. Takie mi przynajmniej wychodziły. Pewnie to kurka wyjdzie tak jak tamto. O, i tutaj typowo żółty taki, żółciutki. O, tutaj jak widać, o. On pewnie będzie złoty. O, i tutaj taka mała niespodzianka, zaraz to odkryję. Muszą być tak, bo dziobały je.
O. Tą kwokę tu nakieruję, żeby było światło. O. Tu jest pięć przepiórów z jaj lęgowych. Tu powinny być trzy snowflexy. Yy, jeden standard i jeden właśnie taki trochę taki niewiadomy, bo jajko było podpisane, że nie widziałem. No ale mi się wydaje, że to będzie chyba standard. Albo brązowy. No zobaczymy. Mam nadzieję, one ogólnie będą na sprzedaż, tylko będzie mi potrzebna para snowflexów, bo są ładne dość. Mi się podobają. Yy, I za rok jeszcze złote przepióry sobie sprowadzę. Kurczę, jedną ręką się średnio zakłada. No, dobra. No także jest tego troszkę, tych maluchów. Tutaj wszystkie koguty siedzą oddzielone, o, wodę wy-, wyrzuciły. Na początku trochę bujek było, później troszeczkę lepiej. Silki w, w różnych kolorach ja tu widzę, jest ich trochę. Tam nie wiem, trzynaście chyba, z piętnastu jaj. Więc bardzo ładny miał właśnie tutaj pan zalężenie. Mam jeszcze jaja od perliczek. To już nie moje też, no ale myślałem, że kura mi usiądzie, ale nie chce się, będę musiał oddać. Hmm. No i tutaj jest. Jest tego dość dużo. Tutaj niebieski. A o kogucie czarnym to mówiłem o... którego chciałem zostawić. O tym. Tutaj jest fajny kogucik wyszedł. No te są trochę młodsze, tu nie widać jeszcze do końca budowy. O, na przykład ten mnie zadziwia delikatnie kogut, bo jest po lawendowych, a wyszedł tu z przodu aż biały. Czyli do rozpłodu on może być bardzo dobry, będzie dawał bardzo jasne lawendy. No a skórek... Te koguty pieją cały czas. A skórek, no to nie wiem jeszcze sobie, którą zostawię. Ta jest taka fajna nawet na tym karmiku tutaj. Tu też trzeba posprzątać już. Mm.
Ogólnie te są na obrączkach w większości, nawet kury na szesnastkach, dlatego że piętnastki mi się skończyły. Tam zostawiłem, zostawiłem sobie tam trzy piętnastki w razie by te bursztynowe były kury, to chciałem sobie zaobrączkować, bo zostawiłbym sobie jeszcze z jedną kurę oprócz tamtej najstarszej. No ale zobaczymy, no. No i tutaj są jeszcze te mamuśki. Mamuśki właśnie, o tamte perlicze jaja. Ta, ta lawendowa miała kwoczyć, a nie, nie kwoczy i tak wyszło jak wyszło. No. Tutaj bursztynowa. No identyczna jak mamusia wyszła. Młoda. Ale młoda taka fajniejsza, bo ma trochę białe, białe końcówki na piórach, takie obwódki, że tak powiem. Kury wycięte to one nie mają takiego uroku, koguty też tamte. No, także... Także trochę tego jest. Młodych jest koło siedemdziesięciu, wszystkich razem z tymi małymi. Czyli sezon udany, jak dla mnie. Bardzo słaby początek, ale dobry finish. Jeszcze zobaczymy, jak tam wyrosną maluchy. No ale jestem dobrej myśli. Dobra, kończymy. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania i na grupy na Facebooku. Pozdrawiam, cześć.